W sprawie, która bulwersuje, ponieważ kilka godzin temu, może kilka minut temu, kilkadziesiąt minut temu w tym miejscu pani przewodnicząca Magdalena Sroka po raz kolejny się skompromitowała. Jak to zwykle przypada na tą całą komisję, która jest zbiorem kompromitujących polityków. Sytuacja jest bardzo poważna, bo dotyczy po pierwsze kilku argumentów w ogóle funkcjonowania tej komisji, ale zacznę najpierw od sytuacji pana ministra Zbigniewa Ziobry. Szanowni Państwo, pani Magdalena Sroka, po pierwsze to, że ma problem w ogóle co do kwestii znajomości prawa, wszyscy już dobrze wiemy, od dłuższego czasu się kompromituje, ale pragnę jej przypomnieć artykuł 12a ustawy o Komisji Śledczej, który jest precyzyjny, że dla uzyskania wiedzy specjalistycznej komisja może powołać biegłych. Artykuł 15 wskazuje, że w przypadkach innych dopiero występuje się do prokuratury, więc ten 12a wskazuje wyraźnie, że to komisja powinna wystąpić o zbadanie świadka, czy jest w stanie on zdrowotnym być w charakterze świadka, stawić się przed komisją. Więc widzimy, że jest w ogóle wątpliwa podstawa prawna już samego charakteru wydawania opinii, a to, co dowiadujemy się od pana ministra Zbigniewa Ziobry z oświadczenia, już kompromituje całkowicie kwestię badania jego, czy właściwie nie badania, bo pragnę zwrócić uwagę, że pan minister Zbigniew Ziobro leczy się nie tylko w ośrodkach w Polsce, to są między innymi kliniki leczenia bólu, ale również za granicą. Jego choroba jest to choroba bardzo poważna, nie trzeba być lekarzem, specjalistą, aby znać szczegóły, w jakim stanie jest pacjent z tak zaawansowaną chorobą onkologiczną. Pan minister Zbigniew Ziobro wskazał, że nie był on ani wezwany, ani nie był badany przez żadnego lekarza w tej procedurze dotyczącej Komisji do spraw Pegasusa, co oczywiście budzi wątpliwość, bo nie wszystkie dokumenty zostały w tym wypadku niewątpliwie zweryfikowane przez biegłego, a już nic co nie mówiąc o tym, że jak można stwierdzać, że pacjent jest w stanie coś robić, jeżeli lekarz go nie widzi, co budzi oczywiście wątpliwość. Kolejna płaszczyzna całej tej komisji to jest oczywiście kwestia konstytucyjności. Tu nie mam wątpliwości, że zarówno zabezpieczenie wcześniejsze, jak i sama decyzja Trybunału Konstytucyjnego powinna wyraźnie wskazywać pani przewodniczącej, że wadliwie napisano samą uchwałę i komisja w takim charakterze, w jakim dzisiaj mówimy, zgodnie z konstytucją, nie może funkcjonować. I kolejny jeszcze argument, który jest bardzo ważny. Pamiętajmy o tym, że pan minister Zbigniew Ziobro zaraz po tym, jak przeszedł skomplikowaną operację i pojawiła się już komisja do spraw Pegasusa, sam zwrócił się pisemnie Do pana marszałka Hołowni o to, że nie będzie w tym piśmie kierował swoje słowa, że oczywiście jak tylko stan zdrowia mu będzie pozwalał, to będzie do dyspozycji lekarzy biegłych w charakterze czy też komisji. Ale jak widzimy, pani Magdalena Sroka najpierw tego nie mogła odnaleźć, bo za daleko miała z posiedzenia komisji do gabinetu pana marszałka, a teraz się kompromituje się w sposób wyraźny, ponieważ zarzuca komuś kłamstwo. Szkoda, że pani Sroka nie rozumie, czym jest zabieg operacyjny związany z wycięciem kawałka krtani, przełyku. No, ten zabieg był naprawdę skomplikowany. Pan minister Zbigniew Ziobro ma zawieszony żołądek na wysokości płuca, no to zdecydowanie utrudnia mu funkcjonowanie. Co więcej, jest poddawany dość regularnemu poszerzaniu przełyku, co jest niestety, ale no, takim efektem ubocznym operacji, którą bardzo skomplikowaną przechodził jakiś czas temu i ona była wielokrotnie powielana. To tyle na wstępie. Teraz pan minister Sebastian Kaleta.
Szanowni Państwo, pan poseł Jacek Ozdoba klarownie wyjaśnił brak jakichkolwiek umocowań w prawie, zgodności z prawem działań, które podejmują posłowie będący członkami Komisji do Spraw Pegasusa. Natomiast warto zacząć od tego, że ta dyskusja trochę jest mimo wszystko polityczna z tego powodu, że ta komisja została formalnie zamknięta, więc prowadzenie przez nią działań jest łamaniem prawa, ponieważ Trybunał Konstytucyjny jasno orzekł, że w takim kształcie, w tak powołana komisja nie może funkcjonować w zgodzie z polską konstytucją. Natomiast ten spektakl, który jest od wczoraj państwu, opinii publicznej serwowany, obnaża kilka innych scenariuszy, które toczą się w związku z wielkimi problemami rządu Donalda Tuska. Ta sprawa próby przyciągnięcia ciężko schorowanego człowieka, który próbuje wrócić do zdrowia, przed kamery, jest elementem tworzenia tematów zastępczych wobec gigantycznej kompromitacji Donalda Tuska i jego przyszłej odpowiedzialności związanej ze zbagatelizowaniem zagrożeń związanych z możliwością wystąpienia powodzi. To Donald Tusk powiedział, że powodzi nie będzie, więc bardzo duża liczba mieszkańców Dolnego Śląska i Opolszczyzny nie była świadoma zagrożenia, które ich za kilkadziesiąt godzin czeka, nie mogli uratować siebie oraz swojego majątku. To bezpośrednio obciąża Donalda Tuska, dlatego szuka tematów zastępczych, szuka igrzysk dla najbardziej zatwardziałych swoich zwolenników i odwrócenia uwagi opinii publicznej od sedna poważnego problemu, jakim jest fatalne zarządzanie państwem przez ekipę partaczy, którą sformułował jako polski rząd Donald Tusk. Natomiast druga informacja związana z tą szopką, czyli termin oczekiwanego spotkania z panem ministrem Ziobro, kilku posłów, którzy byli w tej komisji, Czyli 14 października, mówiło się o 15, czyli rocznica wyborów. Szanowni Państwo, rocznica wyborów dla każdego rządu nowego to jest niemalże święto. Dlaczego? Ponieważ się podsumowuje swoje sukcesy, a ten rząd nie ma sukcesów, nie realizuje obietnic, więc chce zaserwować tanie, bardzo słabe, niskiej klasy igrzyska. I można te obietnice i ten spektakl sprowadzić do sprawy, która bulwersuje opinię publiczną w ostatnich dniach, bo słyszymy, że szpitale nie przyjmują pacjentów, bo się pokończyły limity z NFZ-u. No tak, Tusk obiecywał, że limitów nie będzie. Hołownia obiecywał, że lekarze będą praktycznie na wezwanie każdego pacjenta, specjaliści, wszystko się będzie działo, a jest totalnie odwrotnie. I oni sobie wymyślili teraz, jak to ma wyglądać. Jest jakiś Kaszpirowski od bodnarowców, który nie potrzebuje badać pacjentów, nie potrzebuje pełnej dokumentacji. Weźmie sobie jakiś wyrwek papieru, on już wie, co się dzieje. Nie trzeba się spotykać z pacjentami, nie trzeba diagnozować, leczenie na papierek. I z pewnością może być szybciej, tylko czy będzie lepiej? I niestety jesteśmy świadkami w wielu aspektach niszczenia naszego państwa. Jeśli chodzi o praworządność, widzimy partactwo, jeśli chodzi o zarządzanie kryzysowe i tego rodzaju spektakle mają wszystkie te porażki rządu niestety, ale przykrywać.
Podsumowując, szanowni państwo, pan minister Ziobro w pierwszej połowie tego roku zadeklarował pełną otwartość co do współpracy, ale z uwagi na stan zdrowia oczywiście skierował pismo do pana marszałka. Po drugie, tak jak wspominał pan Sebastian Kaleta, no szanowni państwo, rozmawiałem wczoraj z adwokatem, który zajmuje się sprawami karnymi ponad 25 lat, który zwrócił mi uwagę, że to jest aż coś niewiarygodnego, żeby bez badania pacjenta, wiedząc, że pacjent leczy się również za granicą i nie ma dostępu do pełnej dokumentacji, wydawać decyzję o tym, czy opinię, że można bez problemu świadka przesłuchać. To jest po drugie. Po trzecie, szanowni państwo, wadliwa podstawa prawna samego funkcjonowania komisji. Po czwarte, wadliwa podstawa prawna samego powołania biegłego, nawet gdyby uznać, że komisja działa w sposób legalny. Znaczy, tak naprawdę ja rozumiem, że nie każdy ptak jest lotny, są takie, które no, są nielotami, ale już naprawdę w tym wypadku, no to w tej komisji mamy same nieloty. Znaczy to jest pokaz nie tylko hipokryzji, ale również naprawdę partactwa, czy też właściwie niekompetencji prawnej. Na każdej płaszczyźnie ta komisja się kompromituje. I na koniec, jako były członek komisji, mogę powiedzieć jedno. Stoimy tutaj przy mediach. Czy państwo, ktokolwiek z państwa widział jeden dokument, który pokazywał, że doszło do złamania prawa? Ile miesięcy można wałkować ten sam temat w sprawie Pegasusa? Jeżeli pan minister Bodnar, Adam Bodnar mówi, że służby dbały o zbytnią biurokrację, sądy zatwierdzały działania, jeżeli są wymieniane nazwiska, które rzekomo miały być podsłuchiwane i tak dalej, robi się z tego szopkę.
To, szanowni państwo, karty na stół. Prokurator generalny Adam Bodnar może przyjść, może u siebie w ministerstwie zrobić tę konferencję. Bodnarowcy mogą przynieść dokumenty i pokazać, gdzie jest złamanie prawa. A wiecie, dlaczego państwo tego nie robią? No sami znacie państwo odpowiedź. To jest jedna wielka szopka i również ta komisja, poza wyrzucaniem pieniędzy w błoto i poza jedną bardzo ważną rzecz. Pani Sroka jest byłym funkcjonariuszem. Tyle negatywnych słów, co usłyszałem wobec jej jako byłego policjanta w kontekście tego, że psuje państwo polskie względem bezpieczeństwa, doprowadziła do tego, że funkcjonariusze dzisiaj tłumaczą się przed jakąś komisją, bo jej się coś ubzdurało, albo komuś coś ubzdurało, a nie ci, którzy mieli problemy prawne, czy powinni stawać przed wymiarem sprawiedliwości. To pokazuje, że ta komisja jest jednym wielkim szkodzącym mechanizmem dla bezpieczeństwa Rzeczypospolitej. Dziękuję.